Witam serdecznie na wystawie Białoruś Marsz Wolności. Na wystawie prezentujemy pracę siódemki reporterów i reporterek pochodzących z Białorusi. A na zdjęciach mamy przede wszystkim wszystko to, co się zdarzyło czy zdarza do dzisiaj od sierpnia 2020 roku. Po wyborach prezydenckich ludzie wyszli na ulicę. Spotkali tam omonowców, milicję, policję. Wśród zdjęć 60 prac właściwie mamy pełen przegląd tego, co się zdarzyło. Są wiece setek tysięcy ludzi na ulicach Mińska, ale także są pogrzeby, są ludzie pobici przez władzę, są ludzie wychodzący z więzień. To wszystko, co jest w tych zdjęciach, jest uzupełnione także autorskim komentarzem każdego fotografującego. Czytamy tam, jak się czuli fotoreporterzy i fotoreporterki. Wiemy, z czym się mierzą. To, czego tam może nie ma, jest ta informacja, która była dla mnie bardzo trudna, kiedy przygotowywałam tę wystawę. Kontakt z fotoreporterami był w pewnych momentach utrudniony. Dowiedziałam się potem, że oni często zmieniają numery telefonów, zmieniają miejsce zamieszkania, bardzo często próbują wyglądać z dnia na dzień inaczej, żeby tylko zmylić, można powiedzieć, osoby, które ich śledzą. W pewnym sensie jest wojna prowadzona wobec dziennikarzy, co też wiemy. Dwie dziennikarki kilka dni temu zostały skazane na dwuletni obóz pracy. Także to, co jest na tych zdjęciach, być może poniesie nas ta idea wolności. Jest tutaj dużo uśmiechu, jest tutaj dużo powiewających flag, jest ta niezłomna, można powiedzieć, wiara, że to wszystko da się odmienić. Fotografia ma ogromną siłę oddziaływania na ludzi. Może nie ma jej tak jak kiedyś sam magazyn Life drukowany w setkach tysięcy kopii i wychodzący co 2 tygodnie, gdzie można było zamieścić fotoreportaż liczący kilkanaście, kilkadziesiąt zdjęć. Dzisiaj tę funkcję, można powiedzieć, przejmuje przede wszystkim internet, ale właśnie okazuje się, że ludzie tak często oglądający fotografie jak my dzisiaj w portalach społecznościowych, kiedy palec przewija się po ekranie właściwie non-stop, lubi i rozumie obraz fotograficzny. W związku z tym pokazanie wystawy w galerii, kiedy można na chwilę wejść, skupić się, są drzwi, które nas od ulicy izolują i możemy zostać sami z przekazem fotograficznym. To jest coś, co wiem, że wywrze na każdym zwiedzającym, oglądającym ogromne wrażenie. Fotoreporterzy i fotoreporterki, którzy są prezentowani na wystawie, to jest zaledwie siódemka osób. Pracują na co dzień dla gazet białoruskich, dla Biełsatu, dla Naszej Niwy. Pokazują No właśnie na co dzień w takim układzie idę, bo coś się dzieje, potem przesyłam zdjęcia do redakcji, ale jest też na przykład wśród autorów tej wystawy Andrzej Lankiewicz, który pewnie obraziłby się za powiedzenie o nim fotoreporter, jest raczej dokumentalistą, a opowiada znacznie szersze historie, bardzo często dotykające samej historii. On też podkreśla w tekście, który możecie Państwo przeczytać na wystawie, że udział z aparatem fotograficznym, jakby podglądanie tego, co dzieje się na ulicach, jest jego obywatelskim protestem. To jest jego forma protestowania, że on jest, patrzy i dokumentuje. Idzie i fotografuje szczególnie policjantów, szczególnie omonowców, którzy bardzo często występują w ubraniach cywilnych, zamaskowani, widać tylko oczy, ale idzie i robi im zdjęcia, bo wie, że te zdjęcia kiedyś poświadczą o tym, co tu się działo, co się wydarzyło. I można w skrócie powiedzieć, historia to oceni. Jest na przykład artystka Lezja Pcholka, która w bardzo taki ciekawy sposób, inny niż zwykliśmy patrzeć na fotoreportaż, pokazuje pracę i prace są przede wszystkim w pionie, co już jest takim innym spojrzeniem, tak? Przywykliśmy do zdjęć horyzontalnych. Co więcej, używa lampy błyskowej w tłumie, w ciągu dnia. Te zdjęcia są szalenie wyraziste. Inna autorka, Julia Szabłowska, która na co dzień pracuje w Warszawie dla telewizji Bielsat, pojechała oczywiście odwiedzić rodzinę, ale wziąć też przede wszystkim udział w tych wydarzeniach, które przetaczały się przez Mińsk. Postanowiła użyć aparatu analogowego dla odmiany, troszeczkę, można powiedzieć, zwolnić tempo, przypatrywać się, wyszukiwała w związku z tym kobiety. Można powiedzieć, troszeczkę celowo nie ostrzyła tak, jakby to miały być zdjęcia na okładki magazynów. Te zdjęcia są troszeczkę zamglone, ale to, co uderzyło też mnie, kiedy zobaczyłam te zdjęcia, od zdjęcia, portrety ludzi, którzy są w trakcie demonstracji, wydaje się to prostą sytuacją, oczywistą dla nas. Przecież ile razy widzieliśmy relacje portretowe z wydarzeń. Natomiast okazuje się, i to dla Julii było szokujące, a kiedy mi o tym opowiedziała, stało się i dla mnie szokujące, że pierwszy raz, a pamiętajmy, że Białoruś walczy o swoje prawa już naście, już 10 lat, walczy o tę demokrację, że ludzie zawsze bali się aparatu fotograficznego, nigdy nie chcieli być w obiektywie, bo nigdy nie wiadomo, kto fotografuje i jak zostaną wykorzystane te zdjęcia.
I teraz, kiedy patrzymy na zdjęcia Julki, patrzymy na 9 kobiet dumnie spoglądających, mając tę wiedzę, że te kobiety po raz pierwszy tak naprawdę z takim uśmiechem, z taką otwartością patrzą w aparat, no to już ciary po plecach, mam nadzieję, w większości zwiedzających przejdą. A kolejną autorką z wystawy jest Wolga Szukajło. Bardzo ciekawe ujęcia, które mam nadzieję przywołają w Państwu troszeczkę historii malarstwa. Mamy kobietę na tle pomnika, pomnik oczywiście obwieszony transparentami wolnościowymi, kobieta ubrana w piękną białą bluzkę z dyskretnym bardzo elementem, można powiedzieć właśnie białoruskim na samej bluzce, powiewa flagą i to tą, można powiedzieć, dobrą flagą, biało-czerwono-białą flagą białoruską. No i chyba każdy, kto ogląda to zdjęcie, widzi od razu obraz Eugène Delacroix, Wolność wiodąca lud na barykady. Ale ta sama autorka sfotografowała jeszcze bardzo trudny do sfotografowania, do zobrazowania w fotografii moment, kiedy demonstracja na chwilę, na kilka minut zamilkła. Kilka minut ciszy, tak zwana minuta ciszy dla pierwszej ofiary, która poległa, która była no właśnie ofiarą tych marszy wolnościowych. Jest kobieta z dzieckiem na ręku, która pokazuje znak, że mamy być cicho. I teraz kto z Państwa patrzy na to zdjęcie i nie wspomina, gdzieś nie ma tego flashbacku z jakże słynnych i strasznej propagandy Związku Radzieckiego, wróg ojczyzny czuwa. Tu jest zupełnie odwrócona sytuacja. To właśnie ten wróg ojczyzny, czyli ci ludzie, którzy wyszli na ulicę, nazwani wrogami przez propagandę białoruską, tutaj są siłą. Z jednej strony są rozentuzjazmowane tłumy, a z drugiej strony są, no właśnie, ludzie wynoszeni z tłumu, są ludzie wychodzący z bardzo niesłynnego miejsca, czyli więzienia na ulicy Akrestina. Moim absolutnie ulubionym zdjęciem na tej wystawie jest zdjęcie Aleksandra Wasukowycza. Zdjęcie, na którym widzimy kilku mężczyzn, którzy weszli na kopułę. Oczywiście mają ze sobą flagi. Widać, że nie do końca przygotowali się do tej sytuacji, to znaczy, czy im się uda wejść. Sprawdzałam specjalnie na Google Maps i Google Street View, jak wygląda to miejsce jakby w szerszym planie.
I dalej nie jestem w stanie uwierzyć czy wiedzieć, jak oni wleźli w to miejsce, w które wleźli. To też świadczy chyba o ogromnej determinacji. Natomiast to zdjęcie jest tak szalenie pomnikowe i jak dla mnie od razu pierwsza rzecz kojarzy się z takim nowym pomnikiem wolności. Co jest jeszcze bardzo istotne, było pytanie, czego wam życzyć, czego my powinniśmy życzyć Białorusinom. Wszyscy mówią dokładnie to samo. Zwróćcie na nas uwagę i życzcie nam wolności. Zapraszam do obejrzenia wystawy Białoruś Marsz Wolności w Galerii Kordegarda, Galerii Narodowego Centrum Kultury. Czynna jest do 25 marca.